Siemka, tu ja jaco dziewięć zero lek, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Terraria. Jak widać, obiecałem wam, że będziemy rozwalać Skeletrona. O, więc teraz mam przyszykowane potki. Thorns Potion to daje, że jak mnie będzie bił Skeletron, to mu obrażenia też będę zadawał, przez to, że on będzie mnie bił. A to jest yy, podwyższona obrona. Tak, i tutaj mam potki, dużo tych potek mam, nie? Więc przywo- o, i tutaj mam taki długi, długie pole bitwy, żebym nie spadł czasami. Dobra, więc przywołujemy ziomala. Wahahahahahaha. Rozwal mu najpierw ręce. O, już jesteśmy na końcu. Die, motherfucker! Ej, zapomniałem wypić potki chyba, ale to zaraz. Nie wiem, czy on będzie groźniejszy, czy nie. Lol, ale go siekam. Easy, man. Dobra, wypiję tego szóstego potka. Op. I teraz będzie, będę go bił. Teraz trochę tego ostatniego. O, już tysiąc H P prawie mu zjechałem. Ale ręce, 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 ręce. Ile, ile ręce mają życia? Jeszcze tylko dwieście. O, już pewnie sto. No giń. A! I jeszcze przy okazji zwiedzimy sobie dungeon. Y no, jak rozwalimy szkieleta. To nie wiem, czy go rozwalimy. Dobra, użyję Iron Skina. No dalej, dalej, jest. Nie ma jednej ręki. Teraz pozostała mu tylko druga. Szybko pójdzie. A, damy radę leciutko. Sierz, sierz szkielecie. Tylko tysiąc pięćset H P mu zostało jeszcze. Mam nadzieję, że mnie nie zabije, bo kurczę, chcę zaraz użyć potka. Oj. Lubię, jak on tak atakuje, nie? Patrzcie, ile mu H P zjeżdżam. Ponad pięćset grubo. O, teraz to już będzie easy. No. No nie uciekaj mi. E... Ha! Skeletron has been defeated. Tylko że z niego nic nie leci takiego superowego, jak można zauważyć. Dobra, idziemy zwiedzać dungeon. Dungeon pod wezwaniem Skeletrona. Ja mam takie coś jak pochodnie? Nie mam takiego czegoś jak pochodni. Ja. Dobra, przeżyjemy. Mam nadzieję, e, zwiedzając ten dungeon, mam nadzieję na, na to, że teren będzie łatwy, gdyż nie mam tego grappling hooka, tego takiego, co się przyciągam do ściany, wiecie. Ten taki hak. Mam nadzieję, że znajdę skrzynkę jeszcze. Jakieś. Ty, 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 Dobrze, że ta mroczna włócznia nie jest aż taka mroczna, że przynajmniej oświeca mi trochę drogi. No. Słychać ciągłe klikanie takie, nie? O, wezmę sobie prawy, jest. Prawy. Uuu, mam potki dwa. Super. I teraz idziemy na dół jeszcze. I coś tam się świeciło. E, tam to już jest normalny cave taki. No kurde. A tu co się bierze? Jej, mana potion. Ha, ha, ha. Ej, mana potion? Pierwszy, pierwszy raz mam mana potion. O kurczę, co to są za czaszki? Co to jest za slim? Dungeon slim! Slime! Fuck! Idziemy na dół. Albo nie, albo tak. Albo idziemy. Może, rozumiem, że tam będzie bardziej niebezpiecznie, ale bez ryzyka nie ma zabawy. Kilka razy to już... A, serce, niech sobie będzie serce. Dla ozdoby takie Angry Skeleton. Widziałem. Wow, fuck! Co to jest? Wow, żyję, żyję! I'm still, I'm still alive. Fuck you, bitch. Ja. Dam radę, przeżyję tutaj. To jakieś kręcące się gówno tutaj są. Idę tam na lewo. Przez te... To takie jest gra zręcznościowa. Patrzcie to. Hop! Oh fuck, oh fuck. Ha, nie dojdziecie do mnie. To są yy, wściekłe kości. No na pewno. Ej, no to mnie bije. Ej, nie, nie bije mnie. Dobra, wściekłe kości możecie odejść, ale są mniejsze wściekłe kości. <laughs> Nie, mniejsze i większe. Kurczę, co ja gadam. Dobra, dalej, gini. O fuck, co to? Żyję. Huh. Żyję i trzymam się dobrze. No fuck, otwórz się. Pa, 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 pa. Oh, what the fuck is it? Schodzimy na dół. Można tą mapę wziąć? A! A nie biorę więcej, bo nie będę później wiedział, jak wrócić. Ale F P S mi spadły na chwilę. Jeszcze niżej. Hmm. Widzę cię. Znowu kolejne serce, no bez przesady. Czy oni myślą, że jeżeli rozwalę Skeletrona, to nie będę miał czterystu H P? Chyba tak sądzą właśnie. Oh fuck. O, skrzynka. Na samym dole, super. Łe tam. Ej, grawitation, będę mógł latać w przestrzeni. Jej. Tutaj będę mógł chodzić po wodzie. To jest... O fuck! Jeszcze tu jakiś mag mnie strzela, no. O, to muszę się przekopać. Tylko że zaraz wezmę to. Chociaż tego samego nie mogę. O, zaraz wysadzę dynamit. Ej, on się przeteleportują. Przeteleportował się.
Czemu nie na dół? Co? Aha, dynamitem. No i tu brat podpowiada coś tam, że dynamitem mam rozsadzić. No to zaraz, no. Boże. Ha, dobrze trafiłem. Bum. Ha, rozsadzić szkieleta, haha. Wow, ale to był... Mało powiedział. Ej, książka mi poleciała. Co to jest za książka? Jeszcze klucz? Książka. Ma jakiś materiał. No weźcie się ogarnijcie, kurde. Ja pierdzielę, a ten dynamit rzeczywiście dużo rozwalił. Dobra, nie idę tutaj. Wycho- wychodzę stąd, bo mnie zaraz zabiją. Ja. No właśnie, widzicie, nie mam grappling hooka. Gówno z tym, gówno tutaj zrobię. Jeszcze mnie bije, nie wiadomo co. Się magii pojawiają. No jeszcze to gówno jakieś mi świecące. No jeszcze jakiś szkieleton. Fuck H P! Fuck H P! Fuck H P! Fuck H P! Tak, save anexi to jest najlepsze rozwiązanie. W tym odcinku chciałem tylko powiedzieć, e, pokazać wam, jak rozwalam Skeletrona, więc odcinek się nawet uda, wam powiem. Bo go szybko rozwaliłem, szybko, dynamicznie i w ogóle wiecie. Więc subskrybujcie, komentujcie, zapraszajcie, oglądajcie. Niech się pojawi ziomal. Wiecie, ekran, budynek mój, wszystko. Subskrybujcie, komentujcie, zapraszajcie, oceniajcie. Peace!